Wakacyjne zajęcia wokalne to kolejna propozycja, jaką przygotowało Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu dla dzieci i młodzieży.
Ty cicho siedź. Ja muszę mieć. Ja muszę mieć sieć. Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? To silniejszy jest, ja czy ona? Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Jak oderwać się od smartfona?
Są wakacje, czas wolny, a mimo tego bardzo wiele osób, bardzo wiele dzieci i młodzieży przyszło na zajęcia wokalne. Zajęcia te są dla wszystkich, nie ma tutaj żadnego przesłuchania, czy ktoś śpiewa lepiej, czy gorzej. Każdy ma szansę zaśpiewać do mikrofonu, być na scenie, nauczyć się piosenki.
Dlaczego gruszka chce być ruda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka? A dlaczego gruszka chce być ruda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka?
Staramy się, by bardziej to była zabawa dla dzieci, żeby nie było to obciążenie jakieś stresujące, ale pomimo tego piosenka jest wymagająca, trzeba opanować chociaż fragment tekstu dla młodszych dzieci, chociaż fragment refrenu, zapoznać się z melodią, zapoznać się z aranżacją i po prostu próbować zaśpiewać.
Hej ho, witam was, już zabawy nadszedł czas. Podnieś rękę prawą, lewą i przywitaj się z kolegą. To teraz piąteczkę może. Króciutką piąteczkę, hop, hop.
Balansujemy, aby to była i zabawa, i nauka, aby ta piosenka została w uszach dziecka.
A głośniej.
Zajęcie rozpoczynamy zawsze od rozgrzewki. To się nazywa rozśpiewanie w muzyce. Dzieci są zadowolone bardzo, zresztą frekwencja sama o tym mówi, to są zajęcia dobrowolne. Nikt na te zajęcia tutaj nikogo nie zmusza, a pomimo tego jest 30, nawet więcej osób. Dzieci wychodzą z zajęć moim zdaniem zadowolone, z uśmiechem na twarzy.
Jesteśmy dziećmi, chcemy miłości, jesteśmy dziećmi, chcemy radości, chcemy, by często tuliono nas i
Frekwencja na zajęciach wokalnych wskazuje, że to trafiony pomysł. Dzieci przychodzą na zajęcia z wielką ochotą i wychodzą z nich bardzo zadowolone. Posłuchajcie, co o tej przygodzie opowiedzieli nam młodzi adepci śpiewania.
Nauczyłam się tutaj dobrze śpiewać oraz nauczyłam się tego, że w grupie najlepiej wszystko robić, ponieważ oni zawsze cię wesprzą, pomogą ci i w ogóle.
Nie jest nic takiego, że na przymus. Każdy śpiewa jak umie, każdy śpiewać może trochę lepiej, trochę gorzej, ale śpiewamy i uczymy się.
Najbardziej mi się podoba zabawa, która czasami jest, ale no czasami nie ma.
Okolica ta jest bardzo miła, tu urodził się Karol Wojtyła. Mówcie sobie o tym mieście, co tam chcecie, ja nie oddam go za nic w świecie.
Wykorzystujemy jakiś fragment tych warsztatów wokalnych, aby przygotować grupę młodzieży do koncertu, który ma się odbyć 4 września. Jest reżyserowany przez panią profesor Irenę Kmiecik i nam zlecono, tak, pani profesor nam zleciła takie zadanie, abyśmy przygotowali kilka utworów, kilka piosenek właśnie z młodzieżą. Wykorzystujemy ten czas wakacyjny, żeby takie utwory przygotować.
To są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wierszy świeżej skały, to jest dom mój ukochany.